Okej, zaczynamy.
Tym razem to prze przywitanie.
No. E, wiesz, jakiego ja nie lubię? E, artbooków? Nie lubię takich, e, wiesz, e, co oni robią, na przykład, e, wiesz, o co mi chodzi?
E, nie.
Czekaj. Bo tam było ten. Napiszę ci na Skype, bo to nie za bardzo to powiem.
Dobra.
To. O tym.
Aha.
Okej, ale wiesz, jakby...
No ja tego, ja tego nienawidzę.
Tylko weź e, to zasłoń jakby co.
Dobra, zasłonię.
Ale wiesz, no i to jak będziesz to montowała, to lepiej to zasłonić. Ja też to zasłonię.
Wiem, wiem. Ale ja, tego, ja tego nienawidzę, jak robią takie arty.
Wiesz co, na tym koncie Puszka dwa trzy trzy właśnie, jak miałem tego hakera, to mi zrobił takie arty. Jeszcze tego filmy.
Współczuję. O Jezu.
Ale usunięty, zabrał mnie na tydzień.
Jeszcze gorzej. Spoko.
Musiałam, musiałam sobie kupić tego.
To dużo.
E, V I P a na tydzień.
A w ogóle niektórzy mają super, bo na przykład kupią sobie V I P a i, i zablokują.
Dlaczego mają super?
No na przykład, no w sensie tak super z ironią, bo na przykład y, ktoś nagrywa na YouTubie i sobie kupi V I P a na tydzień i potem nagrywa filmik, że ma blokadę na tydzień, no i ten V I P y, zleci już nie ma, więc bez sensu.
A. No. Wiesz co, tej Supersi to e, nie tylko miałam, e, nie tylko miałam e, V I P a na rok, tylko jakieś trzy pakiety diamant. W ogóle nie da się kliknąć tego Star Games. A, bo wkrótce. <laughs>
No.
Jak zobaczysz na to konto e, trzy trzy Michal trzy, to zobaczysz, że tam te usta dziwne. Ja miałam V I P, a teraz są takie dziwne, bo próbowałam właśnie te usta na chłopaku. Testowałam.
Poczekaj, jaki, poczekaj, jaki V I P?
trzy trzy Michal trzy. Bo nie mogłam wcześniej Michal. Znaczy Michał.
Dobra. Jakie dziwne.
I zaloguję się. A wiesz, ile mam diamentów na tym, e, na tej Supersi? Tysiąc.
No ile? A ty miałaś V I P a na rok?
I na rok i trzy pakiety diamant. E, bo, bo wiesz, na tym, e, jakbyś zobaczyła tę szafę e, u mnie na Supersi, to tam zobaczysz, że mam dużo czapek z E.
O Jezu.
No to jak był właśnie ten motyw, to mi wszystkie e, te e, S C zmarnowało, więc musiałam kupić sobie nowy pakiet i, i wtedy miałam tysiąc dwadzieścia pięć.
Aha. O Jezu. A masz te unikaty z V I P a?
E, tak.
Ale z tego V I P a czy z tamtego?
Znaczy z pakietu diamant, bo jedna mnie taka oszukała, jakaś, e, jakaś, nie pamiętam tej nazwy.
Aha, ale w sensie wymieniałyście się na tablety, czy co?
Właśnie ona miała mi dać czapkę z E, kiedy jeszcze i tak nie było. A i tak zdobyłam czapkę z E e, przez inną.
A. Hm. O, ty masz te ładne włosy z tamtego V I P a. Ja się z nikim nie wymieniłam.
Bo nie wiem, że to się właśnie wymieniać.
No ja się wymieniam po to, żeby mieć inne unikaty.
No to ja sobie wezmę na serce na nogę. Choć nie wiem jeszcze, czy warto. Jeszcze poczekam do e, tygodnia Unii.
Ej, a mi się to opłacało, ale w tym, w tym roku już nie będzie tego dnia Unii.
Naprawdę?
No bo raz w roku jest, a teraz było w kwietniu przecież.
No.
No.
W ogóle to ten, jak dostałam tego V I P a, to tak najpierw e, troszeczkę e, coś się pogubiłam, bo tam e, ten ten drugi był, że tam było e, dwieście, e, dwadzieścia pięć tysięcy Fame, e, a ja zapomniałam, że tylko miesiąc ma trzydzieści dni. Mi się pomyliło, ale później e, dostałam na zakupy. Troszeczkę sobie dawałam tych pozder z tej supersi.
A.
A wiesz, jaki miałam e, lag dwa razy na niej? E, że jak na przykład e, miałam na tej supersi, miałam już e, tysiąc cztery diamenty, no to wydałam sobie na pozdro i wtedy miałam tysiąc osiemdziesiąt cztery.
No.
A później już e, nie miałam.
A. Ja w ogóle kiedyś e, na telefonie kręciłam kołem i, e, i z kołami wypadły diamenty, ale potem jak chciałam coś kupić, to się usunęły.
No wiesz co? E, że na takim e, koncie też e, mojej najlepszej przyjaciółki, takim A B jeden dwa trzy jeden dwa trzy dziewięć zero zero, e, no to e, ona, e, jej dawno e, V I P e, minął. E, jak był rok w szkole, to e, wtedy jak mieliśmy wolny czas na komputery, e, no to e, ona dawno na tamto konto nie wchodziła, bo e, miała parę kont, tylko nie pamiętam już ich nazwy, jakieś A B jeszcze takie same numerki, no to ona weszła i miała V I P a jeszcze. A ona miała tylko na tydzień gdzieś tak na początku roku, a to było gdzieś tak w środku roku.
Hmm.
Jeszcze muszę się zalogować na to trzy, trzy, Michał. To zobaczysz e, za chwilę, jak zmienię e, twarz. W ogóle to cię muszę zaprosić na tym koncie.
Ej, ile ty masz ogólnie kont?
E, cztery. A może jeszcze pięć tamten profilowa.
Ja łącznie e, tym... Ja łącznie z męskim to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć... No chyba też pięć.
A. Wiesz co? E, to było takie coś. E, jak sobie pisałyśmy, to ja tak powiedziałam. Ja mam e, siedem kont, a ty, ja chyba też, a ja tak od razu, ale coś nas łączy. <laughs>
No i dzisiaj tak, e, też takie, ale coś nas łączy. <laughs>
Okej. Czekaj, i teraz na tym trzy Michał wezmę tą twarz. Czekaj, i teraz muszę... Zrobię tego. Zarzut ekranu jego twarzy.
Ej, ja w ogóle nie napisałam hej YouTube, o Boże. Nie, nie napisałam hej YouTube, ja w ogóle coś bez sensu powiedziałam, tylko nie napisałam, że nagrywam.
Ja już napisałam sobie ciasteczkowo, że nagrywam.
Ja nie.
Ej, napisz, że nagrywam z muffinką.
No właśnie chciałam napisać.
Okej.
Ale napisać z muffinką czy muffinką z
Muffinką stary, bo jest dużo muffinek. Ej, prześlę ci zdjęcie jego. Przesłałam ci zdjęcie.
Dobra. I takie są normalne?
Yy, no właśnie są normalne, nie mogę w ogóle.
O Jezu.
Taka dziwna. Tylko V I P miałam z gazetki wtedy.
A. No kurde, chcę edytować tekst, a mi edytuję od początku.
Co powiedziałeś, bo tak e, przerwało, że na przykład coś mówiłaś i takie coś. Da, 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 da.
Aha, chciałam edytować... O Jezu, pies szczeka za oknem. Chciałam edytować tekst, e, ten. No ogólnie chciałam edytować tekst, a mi edytowałam na początku.
W ogóle ja nie umiem robić tych intro.
Ktoś u ciebie napisał hej YouTube?
Nie. A u ciebie?
To ja zaczynam pozdrawiać. O Jezus, ile tego.
Ej, czekaj, weź udostępnij ekran.
E,
Oki.
patrz, tutaj e, jedna dziewczyna chciała, żebym ją pozdrowiła i tutaj jest, e, jest góra hej YouTube.
A.
Ja w ogóle mam innego Skype'a, bo ja przez przeglądarkę robię. No bo patrz.
A.
No. Dobra, to ja zaczynam pozdrawiać.
Oki.
Pozdrawiam Black the White, serduszko, bo ona mnie prosiła też, żebym ją pozdrowiła. Pozdrawiam Acia dwa tysiące dwa, Malinka, Linka, Mafinka, co? Violet, e, jaka Violetta? Viola cztery cztery zero zero jeden, Natty for you, e, Niwizi, znowu mam problem z twoim nickiem i Koalison i ten Chocolate Cake jeden dwa trzy dwa jeden. Coś jeszcze?
Czekaj. Jeszcze ktoś?
O Jezu, caps lock.
Jeszcze ktoś?
Super, pozdrawiam Muffinkę Star.
Nikt nie pisze. Może trzeba bardziej, jak spadam.
Ja w ogóle zobaczę klika.
Teraz ktoś mnie zauważy. Widzisz?
Gdzie? Jak mi za-, zlagowało, Jezus.
W ogóle tutaj y, u mnie to y, bierze, później się przesyłam. Na przykład ja napiszę status, a na tym pasku jeszcze nie widać y, później po iluś tam minutach.
No tak, właśnie ja kiedyś tak miałam, że napisałam na początku nagrywania, patrzyłam na drugim koncie, e, e, no i ten, no i dopiero w połowie nagrywania się pokazało.
Ej, weź zobacz to konto Muffinka, to zobaczysz, że jak na przykład będzie na pasku, to zobaczysz, że wszyscy jeszcze zauważą, jak spadam. Spadamy.
Ale jak że spadasz. Aha, dobra, spadasz.
Ja w ogóle jeszcze zbieram do następnego. Super się mi zostało dwadzieścia, dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące. To next.
Hm.
O, tutaj się jeszcze. Dzięki.
W ogóle ja mam, ja mam chłopaka, a nie, to jest po prostu moje konto.
Ej, czekaj, a X Kubik to twoje konto?
Tak, to jest moje konto do Mafii.
Ej, a czekaj, a o co chodzi z tym kto żebrają? O co chodzi?
No bo na przykład e, ten, ludzie mi piszą, dasz męskie ciuchy, dasz czapkę S E, dasz pozdro, kurde, e, zaprosisz, e, mogę być twoją dziewczyną.
A. A jeszcze sobie porozmawiam po odcinku?
No.
W ogóle ile już nagrywamy? trzynaście minut.
Aha.
Ej, czekaj, a jak była to, to drugie było to nagrywanie, e, to ten. To wtedy wziąłeś, włączyłaś to normalne nagrywanie?
Pozdrawiam. No, no chyba tak.
No
Pozdrawiam Sylena dziewięćset. Jakaś dziewczyna mnie zaprosiła do znajomych.
znowu muszę się wylogować. Bo mi nie może zmienić statusu. To się logam. Czekaj, jeszcze pozdrawiasz? Jeszcze pozdrawiasz? Co?
E, nie? Nie?
O.
O, jeszcze piszą. Pozdrawiam Supersia. I pozdrawiam Gosi Małpalek, czyli Gosialek tak naprawdę.
W ogóle teraz dużo e, biorą na tą stronę główną, to biorą dużo tych e, dziewczyn z sukniami ślubnymi, co nie?
Mm, no. A w ogóle muszę zobaczyć. Pozdrawiam.
Czekaj. Ja ciągle muszę to wpisywać e, Anny e, tę twoją starą nazwę, bo jak wpisuję Anę, to mi ciągle nie wychodzi.
Dobra. Ne.
Czekaj.
Dobra, to pozdrawiam jeszcze raz Chocolate Cake, bo mi dał prezent, okej?
Okej.
W ogóle ile ja mam stron prezentów? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja mam zero.
Pięć i pół.
A. Ja tylko jeden raz miałam czterdzieści pięć.
Ale y, no, na pewno nie stron, to nie tylko prezentów.
A.
Ja teraz mam dwadzieścia pięć z tego, co obliczyłam, albo nie umiem liczyć.
Okej. E, weź e, wejdź w artbook i wejdź tam w top. To tam weź e, to w prawe, w prawym dolnym rogu i zobacz na tą e, Owistar. Co ona to zrobiła.
E, poczekaj, w prawym dolnym...
Prawy, e, prawy dolnym rogu na ten artbook.
Chodzi ci o tą Miku?
Co?
Chodzi ci o Miku?
Tak, i tam zobacz na... Tak, i tam zobacz na to, tą, e, która stworzyła tego artbooka. Jakie ma oczy.
No widzę. No one są ze sklepu.
No wiem. Ja pamiętam, jak wybierałam, e, kiedy tworzyłam, kiedy miałam konto, to e, kiedy było jeszcze to stare M S P, to pamiętam, jak e, to tak było, że e, brałam ciągle takie oczy te podobne do tych ze sklepu. Z takich normalnych.
One są brzydkie, a poza tym teraz ich nigdzie nie ma, co nie? Dobra, zobaczę na konkurs tej Syleny, bo ona mi powiedziała, czy wezmę udział. Konkurs. Co trzeba zrobić? Dać nowkę ikonkę, zrobić mi luka, dać mi gratis. Okej. Aha, czyli mam miesiąc, dobra. No to zrobię teraz. Ok,
Okej, teraz biorę się nagrywam z ciasteczką.
o Jezu, z czego ta muzyka jest? Okej, zwiesiło mi się M S P.
Okej, żeby ktoś zauważył. Bo nikt mi nie pisze.
Ej, zgadnij marzenie gracza na M S P. Żeby nie miał Pixie Star znajomych.
E, nie wiem. A no, ej, szkoda, że tu Holinowy nie ma.
Jeszcze, żeby, żeby wróciła Samantha.
No. Ale w sumie czemu ludzie tak się upierają nad tą Samantą?
Właśnie nie wiem.
No przecież to tylko był dodatek do filmu.
E, no to ten. Pisać w komentarzach dlaczego.
Nic więcej nie robiła.
Ej, zobacz na taką, czekaj. E, prześlę ci, tutaj.
Poczekaj, Baluka robię.
Pokażę ci, e, pokażę ci jedną taką, która się upodobnia, ale troszeczkę jej to nie wychodzi. Takie włosy ma, nie te.
A do kogo się upodobia?
Do Samanty.
Aha.
Wiesz, jak napisałam? E,
A gdzie ty to w ogóle napisałaś?
e, znaczy napisałam e, w tych, e, w plikach napisałam. No to wiesz, jak napisałam? Szaman Ekstra. Okej.
E, ale ona w ogóle nie jest e, podobna.
No właśnie, bo ten. Próbuję się upodoba- upodobać. Czekaj, jak ten? Jak tutaj wziąć, żeby ci udostępnić ekran?
E, no.
Czekaj. Ukryj osoby. Widzisz gdzieś? Gdzie się udostępnić? E, u, ten. No jak to się wymawiało?
W tym plusie.
A, to jest. Udostępnij ekran. Okej. I zobacz na nią. W ogóle nie ma tych oczu. Chyba że jak Samantha miała.
No widzę. Nie, nie miała.
A.
Chociaż nie, chyba miała, nie wiem, nie pamiętam.
Czekaj. Co to jest?
Ej, a ile ty wczoraj dałaś sobie
Ej, ej, zobacz na to. <laughs>
Co to jest?
Taniec. Ej, może następnym razem nagramy e, te myszki.
Spoko. Ale Transformice czy na przykład My Force?
Transformice. To, to, to. T P N.
No dobra. Jaki tam masz level?
Co?
Jaki tam masz level?
E, na którym koncie?
Jaki masz level na Transformice?
Na Supersi?
E, na Transformice.
A, no to nie wiem, muszę sprawdzić. Już sprawdzam.
To sprawdź, ja mam chyba... Nie wiem.
W ogóle już e, rozmawiamy minut, a tak się bałyśmy. Co nie?
O
<laughs>